Przyłapałeś kogoś na kłamstwie. Czujesz to. Każdy twój instynkt krzyczy, że coś jest nie tak. Twoja pierwsza naturalna reakcja to błąd, który odbiera ci całą siłę. Większość ludzi w tym momencie wybucha, konfrontuje, dopytuje. To daje kłamcy dokładnie to, czego chce. Szansę na obronę, na kontratak, na obrócenie sytuacji przeciwko tobie. Ale istnieje potężniejsza droga. Reakcja, która działa jak zimny prysznic na rozgrzanego kłamcę. Jeden ruch, który natychmiast przenosi całą presję i niepokój na niego. Gdy jesteś pewien, że słyszysz kłamstwo, nie mów absolutnie nic. Zamiast tego zrób dwie rzeczy. Utrzymaj spokojny, nieprzerwany kontakt wzrokowy i zamilknij na trzy, cztery, pięć sekund. Ta cisza jest ogłuszająca. W ich głowie panicznie szukają odpowiedzi, czy wiesz. Czują twoją pewność. Twój spokój jest dla nich sygnałem zagrożenia. Po tej pauzie nie oskarżaj. Spokojnym, cichym tonem zadaj proste, otwarte pytanie, na przykład: czy to wszystko, co chcesz mi powiedzieć, albo i co było dalej? Właśnie zmusiłeś ich, by albo przyznali się do winy, albo zaczęli budować jeszcze większe, bardziej absurdalne kłamstwo, w którym sami się pogrążą. Przejąłeś kontrolę, nie podnosząc głosu.